Dzień dobry, witamy na trzeciej i ostatniej części konferencji prasowej po meczu Warty Poznań z Lechią Gdańsk. To 25. kolejka PKO Bank Polski Ekstraklasy. Wynik meczu 2-0. Wynik, który otworzył obecny tutaj Kajetan Szmyt. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
I oddaję głos z prośbą o komentarz i opowieść o tym, jak się strzela takiego ładnego gola w Ekstraklasie.
No na pewno to nie był dla nas łatwy mecz. Lechia miała kilka sytuacji w pierwszej połowie, my mieliśmy mniej, no ale udało się strzelić bramkę i to jest najważniejsze. W drugiej połowie trochę tych sytuacji więcej my mieliśmy. Dołożyliśmy drugą bramkę i wygraliśmy mecz.
A odnośnie tego gola?
No co mogę powiedzieć, no zdarzały się takie bramki na treningach, więc myślę, że w końcu ta ciężka praca z treningów trochę się przełożyła na mecz i udało się strzelić.
Dziękuję bardzo. Jeśli są pytania, proszę bardzo.
Patryk Duda, redakcja Warto, kibice o klubie. Kajtek, ja ci powiem tak, ty byłeś wypożyczony do Nielby Wągrowiec, ale po tym wypożyczeniu z Polkowic było tak widać, że wrócił taki już byczek, jak to się mówi gdzieś tam kolokwialnie, ale mi od meczu z Stalą Mielec przychodzi jedno, zawsze podniesiona głowa, skrzydłowy i strzeliłeś podobną bramkę w U21 w tym meczu w Chorwacji z Turcją, więc dla mnie to nie było nowością, co ty zrobiłeś, tylko nie wiem, jak to ująć, skąd ty masz taką pewność siebie na boisku, bo niewielu zawodników w Ekstraklasie skrzydłowych właśnie ma to coś i to naprawdę wielu dziennikarzy może potwierdzić. Dziękuję.
Bardzo mi miło. Ja od małego zawsze byłem pewny siebie i jak trochę złapałem tego doświadczenia w pierwszej lidze w Polkowicach i zacząłem więcej grać, w Warcie dostawałem więcej szans, to też ta pewność siebie cały czas idzie w górę i myślę, że dzięki temu.
Mhm. Proszę.
Marcin Pawlicki, Polska Agencja Prasowa. Jak pan myśli, jak ważny może być ten gol dla pana w kontekście i gry w tym sezonie, i dalszej kariery, bo często to tak ten piłkarz czeka na tą pierwszą bramkę, która potrafi nawet odblokować albo zmienić naprawdę wiele.
No trochę czekałem na tą bramkę, trochę pracowałem, żeby ją zdobyć, natomiast jakby nie było to dla mnie głównym celem, żeby strzelić bramkę i myślę, że dzięki temu w końcu udało się to zrobić.
Mhm. Proszę bardzo.
To ja jeszcze mam pytanie, Radek Laudański, po prostu o futbolu. W ostatnich miesiącach widzimy taki znaczący twój progres. W zasadzie nie notujesz złych decyzji boiskowych, imponujesz tym dryblingiem, takim zmysłem do gry pozycyjnej. I mam takie pytanie, co było takim największym czynnikiem, że tak bardzo się rozwinąłeś w tych ostatnich miesiącach?
Myślę przede wszystkim, że ta pewność siebie i że czuję, że trener mi zaufał po prostu, wierzy w moje umiejętności, więcej gram w meczach i dzięki temu, tak jak już mówiłem, ta pewność siebie idzie w górę i dzięki temu też decyzje są lepsze na boisku.
Kacper Adamczyk, polskapiłka.pl. Chciałem Cię zapytać, teraz czeka Cię zgrupowanie reprezentacji Polski do lat 21, dwa mecze sparingowe z Austrią i Albanią, jeśli dobrze pamiętam. W reprezentacji trenera Probierza do tej pory występowałeś na lewej obronie. Jak się na tej pozycji czujesz, bo jednak nie da się ukryć, że twoją nominalną pozycją jest skrzydło.
No nie da się ukryć, że lepiej się czuję na pozycji skrzydłowego, natomiast najważniejsze jest to, żeby grać. Jeżeli trener Probierz widzi mnie na pozycji lewego obrońcy, to nie będę narzekał, jeżeli będę grał.
Rozmawiałeś właśnie z trenerem Probierzem, czy nadal widzicie właśnie na tej lewej obronie akurat, czy może na tym zgrupowaniu będziesz otrzymał szansę też na swojej nominalnej pozycji?
Jeszcze nie rozmawialiśmy na ten temat, więc zobaczymy, jak przyjadę na zgrupowanie.
Dobrze, dziękuję bardzo Państwu. To zgrupowanie już właściwie się rozpoczęło.